Cześć! Dzisiaj będzie o ubrankach dla dzieci, a dokładniej o tym, jak przygotować wyprawkę, jak pielęgnować, dbać o te ubrania, aby służyły jak najdłużej, na co zwracać uwagę. No i też właśnie jak tymi ubrankami się zajmować, żeby i były dobre dla dziecka, nie uczulały i w ogóle. I też, żeby można przekazać kolejnym dzieciom, bo ja jestem ogromnym zwolennikiem tego, aby ubrankami dalej się dzielić, żeby przekazywać dalej, odsprzedawać, oddawać, wymieniać się um, i tak dalej, i tak dalej. Sama jak kompletowałam wyprawkę dla swojego malucha, zastanawiałam się właśnie, jak te ubranka prać i, i tak dalej. I prawda jest taka, że zarówno ubranka nowe, takie ze sklepu kupione, jak i te ubranka używane, dla takiego maluszka, który dopiero co ma się pojawić na świecie, należy uprać. E, uprać, a potem uprasować. No i raz e, dlaczego? Bo e, wiem, że tak naprawdę są różne opinie, e, ale o co chodzi? No taki maluch, który, słuchajcie, przychodzi na świat, no jest taki delikatny i tak został, że tak powiem, wypchnięty na świat. Tutaj zderza się z różnymi zarazkami, bakteriami, więc niech te ubranka dla niego przygotowane są czyste, mięciutkie, no i wyprane z tych różnych brudów, zarazków i tak dalej. Jeżeli chodzi o pranie, to oczywiście najlepiej wybierać proszki takie dla dzieci. Jest ich na rynku sporo. Ja nie ukrywam, że dzisiejszy odcinek przygotowuję we współpracy z marką Lovela, ale do tego przejdę, bo akurat jeden produkt będę Wam opisywać bardziej. Niemniej chciałabym zwrócić Waszą uwagę na coś zupełnie innego. Mianowicie, często w Waszych komentarzach pojawia się coś takiego, że ubranka nowe są lepsze niż ubranka używane i nie założylibyście dzieciom używanych ubranek. Ja nigdy nie chciałabym tak mówić radykalnie za, przeciw i w ogóle, ale mogę Wam powiedzieć tak, że ubranka nowe, które kupujecie w sklepie, tak samo <laughs> należy uprać. Ponieważ te ubranka do produkcji na przykład, czy produkcji <laughs> przy uprawie bawełny są używane tam różne pestycydy, jakieś różne rzeczy, nie do końca może znam się tak nazwami na tym, no ale ogólnie chodzi o to, żeby ta bawełna była zdrowa, tak, i ładnie rosła. No i są to różne środki chemiczne, które są używane przy uprawie tej bawełny. Potem są też używane różne barwniki czy tam konserwanty, więc jakby to ubranko ma w sobie, no, że tak mogę powiedzieć, dużo różnej chemii. Poza tym ja też, zanim zaczęłam się jakby nad tym <laughs> zastanawiać, to mnie na początku zawsze zastanawiało, że przecież w sklepie <laughs> tyle osób na pewno to ubranko przede mną obmacało. Więc jakby dla takiego maluszka naprawdę, który przychodzi na świat, ubranka trzeba uprać. Koniec, kropka. I tak samo ubranka używane, takie co kupujecie w second handach, też e, warto oczywiście <laughs> uprać, tym bardziej, że mnie na przykład w tych second handach, nie wiem czy mm, Wy też tak macie, bardzo denerwuje ten zapach. E, to jest, o ile dobrze pamiętam, e, środek e, antygrzybiczny czy coś takiego, e, ale on tak specyficznie pachnie, że nieraz muszę ubrania czy dla siebie, czy dla dziecka uprać parę razy, żeby się go pozbyć. E, no i takie ubranka w second handach są już zazwyczaj prane kilkakrotnie, więc y, można powiedzieć też trochę tak przewrotnie, że mogą być nawet zdrowsze dla skóry dziecka, bo już są bardziej wyprane z tej takiej chemii. Gdzieś kiedyś, e, gdzieś kiedyś wyczytałam, że trzeba uprać kilka, kilkanaście razy ubranko, aby całkowicie tego pozbawić. Ja przyznaję, że piorę raz i też y, nigdy nie chciałabym popaść w jakąś, wiecie, skrajność. Jeżeli chodzi o ubranka używane, to warto do prania, do takiego proszku dziecięcego dodać kilka kropli olejku e, e, takiego o działaniu antybakteryjnym. To jest olejek e, eukaliptusowy, olejek z drzewa herbacianego i o ile dobrze pamiętam, olejek e, pomarańczowy. E, I po prostu e, dosłownie tam kilka kropel dodać i wtedy będziecie mieć e, nie tylko e, jakby zapach, ale też ubranko będzie no odkażone w sposób taki e, naturalny, a jednocześnie będzie nadal wyprane w tym proszku, takim delikatnym dla e, dzidziusiów. Jeżeli chodzi o temperaturę prania, to jestem ciekawa, jak wy praliście, jak pierzecie. Ja wszystkie ubranka prałam w czterdziestu stopniach, bo też takie jest zalecane na, na bawełnie. Wiem, że niektórzy piorą w wyższej temperaturze. Ja prałam w czterdziestu, czasami trzydziestu stopniach, jakieś takie delikatne, ale jednak w czterdziestu stopniach, a potem wszystkie ubranka prasowałam. E, dla takiego malucha, wiecie, który ma dopiero przyjść na świat. Przyznaję się, że długo nie prasowałam, bo nie wytrzymałam, bo przy dziecku jest cała inna masa e, roboty, więc ja przyznaję się do tego e, bez wstydu, że chyba udało mi się tylko prasować przez trzy miesiące. No a potem wymiękłam. Wiadomo, że tam jakieś koszule czy jakieś tam strasznie pogniecione ubrania prasuję, tak jak dla siebie. No ale nie oszukujmy się, takie bawełniane body, które e, jest rozwieszone równo na e, suszarce, no to raczej się tam jakoś szczególnie nie gniecie. Jeżeli chodzi o pranie, to też się przyznam, że no prałam na początku w tych dziecięcych proszkach. Zalecane jest, żeby prać w dziecięcych proszkach, takich jak Lovela, w, do trzeciego <laughs> roku życia, słuchajcie, to wyczytałam.
Ja nie tyle nie, nie piorę, <laughs> to już mogę powiedzieć, bo teraz często po prostu wrzucam nasze pranie razem z dziecięcym, żeby było szybciej i piorę w jakimś proszku, ale też muszę podkreślić, że moje dziecko nie ma żadnych tam alergii ani, ani jakiejś takiej nadwrażliwej skóry, więc sobie jakby na to pozwalam. Największy problem miałam z plamami i tutaj właśnie przechodzę do tego, że wspomniałam Wam, że z Lovelą przygotowuję ten mm, odcinek, dlatego że dostałam właśnie do testowania, słuchajcie, odplamiacz. Z plamami miałam duży problem, bo takiego mal-, takiemu maluchowi nie chciałam mm, no, tych wszystkich wybielaczy, odplamiaczy serwować. I faktycznie jest ten odplamiacz, no, że też jest właśnie taki delikatny i wskazany dla dziecka. Z tej serii jest taki płyn do prania zabrudzonych pieluszek, też się fajnie sprawdza. I ja go przetestowałam, więc mogę Wam powiedzieć, jakie są moje efekty. Na stronie e, domowa T V <laughs> możecie zobaczyć fotki, bo tak porobiłam, e, bo domyślam się, że będziecie o to pytać, więc nie radzę sobie z plamami takimi marchewkowymi, to znaczy spierane, ale nie do końca. E, za to fajnie sobie radzi z innymi plamami tam e, po jakichś zupkach takich jarzynowych, gdzie było, były pomidory, a na przykład nie było marchewki, takich do, domowej pomidorówce, czy takim pomidorze wyciśniętym. Fajnie sobie też poradził z owocami jagodowymi, e, wszelkie maliny, jagody nawet e, z takich białych portek e, też e, ładnie dobrał. E, I też to na pewno będzie istotne, szczególnie dla tych rodziców, którzy mają takie malusie dziecko i co się często zdarza, e, to radzi sobie z plamami powstałymi z, no, z zawartości pieluszki, tak? Czyli tutaj co zazwyczaj jest na, na rantach przy nóżkach, więc z tymi plamami sobie też radzi. Dla mnie one były kiedyś najbardziej uciążliwe. No i przyznam się, że parę, parę ubranek mam na swoim sumieniu, bo też jakoś po prostu były zniszczone. Sprawdzałam też na starych plamach, takich, których no nie prałam z tym odplamiaczem, też z większością sobie poradził, no wiadomo, nie ze wszystkimi, ale też nie wszystkie wiem skąd pochodzą. Więc no jeżeli macie taki problem, to myślę, że warto spróbować. Jeżeli chodzi o właśnie ubranka, bo Wam wspominałam o tej bawełnie, o, o tym, że ona podczas hodowli, no to tam są dodawane te różne środki, które no, są chemiczne, tak? Ale zwróćcie uwagę w sklepach, jeżeli chcecie, na produkty z bawełny bio, bawełny organicznej. One mają zazwyczaj taką metkę, muszą mieć też certyfikat. Wcześniej nie wiedziałam na przykład dokładnie, jak to jest. Te ubranka zazwyczaj są hmm, wizualnie mniej pociągające, bo tam nie znajdziecie takich kolorów jak to body w dyńkę. Są takie bardziej um, Przygaszony kolor jest biały, kremowy, szarawy, tak? Ewentualnie jakieś tam naprawdę ultra delikatne kolory, takie trochę wyprane. A to dlatego, że to jest w ogóle z hodowli bawełny takiej hodowanej ekologicznie, bez użyciu tam tych środków chemicznych. I potem to tak samo ta bawełna jest zbierana w sposób, nie wiem jak to powiedzieć, lepszy, no bardziej eko, przyjazny środowisku, też płukana delikatnie, no i też już potem przy produkcji tej bawełny, tej eko, organicznej, no nie używane są barwniki, tak, no bo by z-, trochę sobie zakłócili swoją ekologię, więc jakby tylko te takie jakieś naturalne, delikatne kolory, no bawełna tam jest, może być naturalnie biała, ale może być też chyba kremowa i taka właśnie szarawa. Więc te ubranka tak wizualnie w sklepie są właśnie takie bardziej no, szare, kremowe, ale jak się im przyjrzycie, dotkniecie, to one są często właśnie bardziej takie mięciutkie. I te ubranka, one na przykład od razu no ich nie wymagają tylu wyprań, żeby się tych, tej chemii pozbyć, no bo jej tam nie ma. E, oczywiście, jak to przy eko, one są zazwyczaj droższe. Ale jeżeli wiecie, że wasze dziecko ma alergię, już na przykład jest na świecie i musicie coś dokupić, to zwróćcie na to uwagę, bo może warto wtedy właśnie wybrać takie ubranko i może okaże się, że dla, dla waszego dziecka to będzie strzał w dziesiątkę. Tak sobie myślę, no bo ono jest po prostu pozbawione tej, tej, tej chemii, która no takiemu maluchowi no może w jakiś sposób przeszkadzać. Słuchajcie, ja też nigdy nie chciałabym popaść w żadną skrajność, e, chuchać, dmuchać i w ogóle nigdy żadnych tam bakterii, chemii i tak dalej, bo wiem, że takie głosy się pojawią, ale no wiem, że są też dzieci, które naprawdę mają tą skórę delikatną i no i myślę, że to już rodzice wiedzą najlepiej, jak w takiej sytuacji postąpić. E, więc tak dla przypomnienia, e, dbajcie po pierwsze o ubranka, e, pierzcie je, jeżeli trzeba gdzieś tam odplamić, jeżeli trzeba e, coś doczyścić, e, to róbcie to, żeby te ubranka służyły i Wam dłużej, i kolejnym dzieciom. Nie bójcie się kupować w second handach, a jak kupujecie w, też w sklepach normalnych, to możecie zwracać na te ubranka z metką eko. Albo prać. No jestem ciekawa, jak się wymieniacie ubrankami, bo ubranka na pewno warto przekazywać dalej, nie trzymać w szafie nie wiadomo jak długo, e, tylko przekazywać, a potem może do Was wrócą inne i po prostu się tym dzielić i dawać kolejnym dzieciakom. Czekam na Wasze komentarze. E, mam nadzieję, że ten film będzie przydatny, szczególnie dla tych rodziców, którzy dopiero kompletują wyprawkę. E, no i co? Pozdrawiam Was ciepło, zapraszam do nas na stronę. Pa!